Nasze barwy narodowe, jak wiecie, to jest biel i czerwień. Biel to kolor orła, naszego godła narodowego. Czerwień dlatego, bo biały orzeł był przedstawiany na czerwonym tle, a jest bardzo ścisła reguła w heraldyce, że ważniejszy kolor, w tym przypadku orła, we fladze na górze, mniej ważny kolor, jeśli w barwach narodowych mogą być mniej ważne kolory, ale heraldycznie mniej ważny kolor poniżej. I to jest właśnie, to są barwy państwowe, barwy narodowe. Sejm Powstańczy w 1831 roku specjalną uchwałą przyjął takie rozstrzygnięcie.
Tu służba sprawozdawcza w nietypowej hali, na nietypowej arenie sportowej. Dzień dobry Państwu, słoneczne przedpołudnie, 26 dzień kwietnia, piękny wiosenny dzień i pora rozpocząć pierwsze Mistrzostwa Polski w najszybszym przygotowaniu kokardy narodowej, czyli kotylionów. Będziemy tutaj się bawili. Sport to zabawa, uśmiechamy się dzieciaki, bo razem z Wami rywalizować będą o miano najszybszego mistrza w przygotowaniu kokardy narodowej wielcy mistrzowie sportu. To są medaliści Igrzysk Olimpijskich, medaliści Mistrzostw Świata. Danuta Dmowska-Andrzejuk, Sylwia Gruchała, Robert Korzeniowski, Mariusz Czerkawski i Leszek Blanik. Mariusz, ty choćby w lidze NHL pamiętałeś o tych polskich symbolach? Ty także przecież udowadniałeś, ba, reprezentowałeś, ty byłeś kapitalnym ambasadorem Polski, polskiego sportu.
No ja miałem tą przyjemność być jedynym Polakiem jak do tej pory i pierwszym oczywiście, który zagrał w meczu gwiazd drużyny NHL, także było to niesamowite wyróżnienie i pamiętam na koszulkach, które prezentowaliśmy dany klub, mieliśmy też barwy swojego kraju, bo oczywiście NHL składa się z różnych zawodników z różnych krajów, także było mi niezmiernie przyjemnie i byłem dumny, że mogłem właśnie mieć tą flagę na ramieniu i oczywiście tak myśląc o ogrodzie zimowym od razu pomyślałem, że może kiedyś jakiś mały sparring zrobimy tutaj.
To być może kiedyś zamienimy tutaj podłogę właśnie w lodowisko. A zatem mistrzów zapraszam do poszczególnych stolików. To będzie rywalizacja sportowa. Poznamy mistrza w najszybszym przygotowaniu kokardy narodowej. O, Robert Korzeniowski zabrał się szybciutko do roboty. To taki nowoczesny patriotyzm, ktoś powiedział. Wspólne, rodzinne przygotowywanie kotylionów, flagi, wieszanie w pierwszych dniach maja i w dniu ważnych rocznic związanych z naszym krajem.
Absolutnie tak, bardzo mi się to podoba. Mnie się to kojarzy troszeczkę z tym, co przeżywałem, kiedy, pamiętam, dostałem takie robótki ręczne. Pamiętam pierwszą koszulkę startową, jaką przygotowałem sobie, jak startowałem w reprezentacji Polski. Ta koszulka, no właściwie sam sobie ją musiałem zrobić, bo miałem zwykłą koszulkę siatkową taką z bawełny i dostałem orzełka.
Reprezentacyjnego. I pamiętam, że przed zawodami w szatni przyszywałem tego orzełka jeszcze do tej koszulki i spojrzałem sobie na tę koszulkę, orzełek był na swoim miejscu, może troszeczkę krzywy był, ale byłem z siebie bardzo dumny. Myślę, że kiedy się samemu to wykona, to ma podwójną wartość.
Słuchaj, ty chyba będziesz mistrzem w tym. Ba, tutaj zgłaszam Dominika do nagrody za najbardziej artystyczny wyraz tej kokardy narodowej. Dominik, fajna zabawa?
Fajna zabawa.
Uwaga, uwaga, Mariusz Czerkawski. Wydawało się, że nigdy nikt nie odrobi tutaj strat do prowadzącej ekipy. Poprosimy za chwilę komisję sędziowską, by to oceniła, ale ekipa Mariusza Czerkawskiego już kokardę narodową, kotylion, gotowy. Może pokazać. Brawo, prawda, pani Katarzyno, wychowawczyni tutaj tej klasy?
Jestem dumna właśnie ze swoich dzieci. Bardzo, bardzo ładnie zrobiły.
Proszę państwa, prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Bronisław Komorowski z małżonką.
Dzień dobry pani, a pani już od razu.
Chcieliśmy razem z żoną zaprosić na bardzo różne wydarzenia związane z majówką z Polską. Do nich należą i te konkursy, i właśnie i flagi na ulicach miast, ale także tradycyjnie należy.
Kotyliony. Ja bardzo zachęcam wszystkich Państwa do dodania do tej pięknej wiosennej zieleni naszych barw narodowych. Oprócz flag, o których mąż wspomniał, możemy też przyozdobić siebie samych, przypinając kotyliony.
To chyba dobry jest moment, żeby powiedzieć, że właśnie w Dniu Flagi Polskiej będę miał okazję podpisać, aby zakończyć proces legislacyjny, ustawę z mojej inicjatywy zgłoszonej do Sejmu o godle narodowym w tym zakresie, w który decyduje i rozstrzyga ostatecznie o tym, że sportowcy polscy będą występowali w koszulkach z orłem, z dumnym orłem w koronie. I mam nadzieję, że to będzie też zapowiedź sukcesów sportowych, właśnie źródła dumy narodowej, zarówno na Euro 2012, jak i na Olimpiadę w Londynie. Wydarzeń będzie więcej. Zapraszamy na wszystkie. Przede wszystkim chcielibyśmy zaprosić 3 maja na godzinę 12 na Plac Zamkowy, gdzie będą uroczystości związane ze świętem Konstytucji 3 maja, a potem do Kordegardy naprzeciwko Pałacu Prezydenckiego, gdzie tradycyjnie będzie wystawa, którą będzie mógł każdy obejrzeć, a wystawa będzie niezwykła, bo będzie tam pierwodruk Konstytucji 3 maja, będą także pierwodruki tłumaczeń Konstytucji 3 maja na różne języki świata.
Obok Kordegardy, vis-a-vis Pałacu Prezydenckiego, stanie namiot, w którym ci, którzy nie zdążą sami przygotować kotylionów, będą mogli je zrobić razem z osobami, które tam będą pomagały. Oprócz tego dla dzieci, a zapraszam dzieci i dorosłych, tych, którzy będą w Warszawie tego dnia, żeby przyszli. Dla dzieci jeszcze dodatkową atrakcją będzie wata cukrowa w naszych barwach narodowych.
Jeśli pan prezydent przyjmie zaproszenie od ekipy Sylwii Gruchały, to zapraszamy, by pan prezydent ocenił pracę i mistrzyni, a małżonkę pana prezydenta zapraszamy do ekipy Mariusza Czerkawskiego, bo ta ekipa wygrała i poprosimy o ocenę. Najszybciej wykonana kokarda i poprosimy o ocenę także artystycznej pracy całej ekipy.
I najszybciej, i bardzo pięknie. I bardzo pięknie. No gratuluję zwycięstwa, bo to duży sukces. Dziewczyny się starały, tak? Tutaj pan Mariusz wam pomagał też, tak? Pan też robił? A kto robił ten największy? Wspólnie, a jako team. A no to nie ma to jak zespołowa praca. Gratuluję bardzo serdecznie.
Właśnie, niby sport indywidualny, jak Sylwia Gruchała czy Robert Korzeniowski, ale pracujemy w zespole. Panie prezydencie, sport to szczególne miejsce albo szczególna dziedzina naszego życia, kiedy te barwy biało-czerwone, kiedy biało-czerwona flaga, kotylion, kokarda ma ogromne znaczenie. Wtedy ta duma narodowa w nas szczególnie wzrasta.
Właśnie, pewnie jest wiele takich momentów, kiedy nie tylko mamy poczucie dumy narodowej, ale mamy też poczucie wspólnoty. Sport, wydarzenia sportowe skupiające szczególnie wiele osób, bądź na stadionach, bądź w halach sportowych, bądź przed telewizorami, to rzeczywiście jest okazja na taką wspólnotę ambicji i radości sportowych obejmujących prawie wszystkich.
Ogłaszamy, że pierwsze Mistrzostwa Polski w przygotowywaniu kokardy narodowej zakończone. Pierwsze miejsce zajęła ekipa Mariusza Czerkawskiego, ale zwycięzcami są wszyscy.